Tutaj chciałam taki zrobić krótki filmik na temat oczyszczania, bo jest duże zainteresowanie tym tematem. Na czym polega oczyszczanie? Czasami nagromadza się u nas sporo emocji. Nasze czakry czujemy, że są poblokowane, coś nas blokuje. Wtedy zapraszam na seans oczyszczania. Pracuję z energią między innymi Reiki. Oczyszczam też z wahadłem. Tutaj mam przepiękne wahadło Atlantis. Na czym to polega? <clears throat> Umawiamy się na odpowiednią godzinę i dzień. Bardzo proszę wtedy klienta, żeby się położył na jakieś 15-20 minut. I na zdjęciu i na moim fantomie ja wykonuję taki seans oczyszczania, odblokowywania czakr, ale jest to też połączone z rytuałem takim, prośbą wysłaną właśnie do aniołów o odblokowanie na wszystkie cztery strony świata wszystkich rzeczy, które są w Waszym życiu. Więc tutaj zapraszam serdecznie. Kocham robić reiki, kocham uzdrawiać. <laughs> Jest to moja misja. <laughs> Zapraszam serdecznie. I tutaj Sylwunia zadała pytanie. Sylwunia zadała pytanie, czy ona otrzyma status osiedleńcza. Już patrzymy. Tutaj musisz się udać <clears throat> do stróża prawa, czyli do mężczyzny, który zajmuje się prawem, czyli prawnikiem. Obawiam się, że nie w tym momencie. Pewną sprawę trzeba wyjaśnić, trzeba uzupełnić, trzeba podać więcej papierów i wtedy w dalszym ciągu tak, ale to będzie trwać około 3-4 lat. Tutaj jest Archanioł Michael, czyli trzeba poobcinać blokady. Czy ty pojedziesz z dziećmi na tą wycieczkę do Indii? Nie widzę tego, żebyś jechała do Indii. Co karty pokazują? Karty pokazują, że w przyszłości tak, zdecydowanie, ale nie w tym momencie. Kiedyś w dalekiej przeszłości jest tutaj droga, jak najbardziej, ale nie teraz. I karta dla Ciebie anielska, tutaj dużo miłości, dużo takiej radości. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam. Koszt pytania w filmiku jest to 3 funty. Zbieram tutaj te filmiki i zapraszam Was na konkurs. Wystarczy udostępnić mój post i dostajecie kosz prezentów ze sklepiku. Właściwie daję voucher na 50 właściwie funtów do wykorzystania. Można to wykorzystać na rzeczy ze sklepiku bądź na wróżby. Tutaj macie konkurs na dwóch stronach, na jednej angielskiej też jest konkurs dla osób anglojęzycznych i tutaj na mojej stronie i na mojej stronie Wróżka Anila, więc zapraszam serdecznie. Codziennie coś wygrywamy. Dzisiaj konkurs piątkowy, natomiast na stronie angielskiej jest to konkurs weekendowy. Pozdrawiam.